Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kilka słów o Samsung Galaxy Tabie S6 Lite, czyli tańszej wersji tabletu S6. Co ja Wam mogę o nim powiedzieć? Plusy, minusy, jakieś tak na szybko coś, żebyście mogli mniej więcej wiedzieć. Oj, ostrość się zgubiła, ale już jest. Po pierwsze, jak ktoś lubi 10-calówki, może być zadowolony. Tu jest przestrzeń na trzymanie, są głośniki stereo, fakt, że tylko dwa, a nie cztery, więc raczej ich paluchami nie zakryjecie. Tutaj jak ma duże łapy, ktoś to w miarę zsiądzie do każdego miejsca nimi, no ale można się przyzwyczaić. Ekran, no nie jest to OLED, jest to IPS, o takich sobie kątach widzenia bym powiedział. Jasności maksymalnej ją widzicie, trochę jej brakuje niestety w dużym słońcu są braki. Czerń nie jest idealna, bo wiadomo, bo to IPS, ale nie jest źle, do ogólnego użytku się nada. Głośniki. Stereo to na pewno na plus, nie brzmią rewelacyjnie, są takie, powiedziałbym, że przeciętne, dołu niczego tutaj takich rzeczy nie uświadczycie. Do oglądnięcia czegoś w podróży, posłuchania muzyki nada się, ale czegoś więcej to bym nie wymagał. Na słuchawkach brzmienie poprawne, bez nic dodać, nic ująć, jest dobrze. Aparat z tyłu, który jest, no praktycznie nie powinien istnieć, bo on jest tu bez sensu. Macie trochę zdjęć, teraz Wam się one przewiną mniej więcej kilka. Jeżeli coś jest w miarę jeszcze dobre warunki oświetleniowe, to spoko, w nocy nie wyjmować, jak jest kiepsko ze słońcem też nie wyjmować. Ogólnie nie wyjmować, bo będziecie wyglądać głupio. Aparat na froncie, który służy do rozpoznawania twarzy. Powiem Wam, to rozpoznawanie nie działa spoko, bo jest to duży tablet, czyli musicie odpowiednim kątem nacelować, żeby coś tu się złapało i zobaczyło Waszą buźkę. Czasami zobaczy, czasami nie, więc trzeba ruszać. Nie jest to tak wygodne jak w przypadku rozpoznawania twarzy w smartfonach, więc no tutaj szkoda, że nie ma jakiegoś odcisku palcu gdzieś, czytnika linii papilarnych, nie ma tego tutaj, więc macie albo rozpoznawanie twarzą, które nie jest do końca bezpieczne, albo kod PIN, jakieś symbole i tak dalej, czyli te standardowe metody odpalania. Wydajność, no nie jest taki demon, trochę trwa, żeby coś odpalić. Też pamięć RAM 4 GB, czyli to nie jest jakby za dużo, powiedziałbym, że mało. Jeżeli chcecie coś więcej trzymać w tym ramie, no to się to nie sprawdzi. W większości przypadków wszystko tablet ubija, nie pozostawia zbyt dużo rzeczy w pamięci RAM. Prędkość działania, no poziom Galaxy A51, jeżeli dobrze kojarzę, czyli no taka niska średnia półka, albo taka średnia w sumie półka, więc prędkości zbyt dużej szybkości działania nie spodziewałbym się po tym tablecie. I nie spodziewajcie się może, o, będzie lepszym słowem. Gry, no spoko, gry, porównywałem go z MediaPadem M5 Lite, czyli propozycją lightową od Samsunga, no to troszeczkę szybciej odpala, ale jak na tym ekranie zobaczycie sobie gry, które Raz, że nie chodzą w najwyższych ustawieniach domyślnie, wszystko jest skalowane, <laughs> wygląda to jak pikseloza, zresztą zobaczcie sobie. Bardzo często tablet gubi klatki, animacje się tną, więc no do grania wygodnego to tylko i wyłącznie jakieś proste tytuły, w jakieś bardziej zaawansowane rzeczy raczej bym odradzał, będzie się denerwować, chyba że nie zwracacie na to uwagi, wtedy możecie się pobawić w tego typu rzeczy. Sam system, samo działanie, no to nakładka One UI, no to tutaj nie ma co mówić, to się nic nie zmienia od dłuższego czasu, mniej więcej działa to tak jak działa, czyli czasami przytnie, czasami zadziała dobrze, czasami coś jest super, czasami gorzej. A jak to w Samsungu? Nic, nic nowego, nic dodać, nic ująć. Tablet, jeżeli poużywacie go trochę, trochę się grzeje, więc trzeba na to zwrócić uwagę. Sama bateria, która tutaj ma tam 7000 z hakiem, jak dobrze pamiętam, to macie w pierwszych wrażeniach. Tu mnie dosyć zaskoczyła. Na cały dzień działania tego tabletu spokojnie Wam wystarczy, jesteście spokojnie w stanie go poużytkować, porobić coś, podziałać. Jeżeli używacie go raczej rzadziej, to tak średnio co 3 dni będziecie go ładować, wiadomo, więc pod tym względem spoko, to mi się podoba. Nie miałem oryginalnej ładowarki, więc nie powiem Wam, jak długo się ładuje, ale no wiadomo, na jakiejś 2 amperówce czy amperówce to trochę Wam to zejdzie, jakieś 2-3 godziny, nawet więcej, mówiąc szczerze. Co dalej? Sam rysik, który tutaj jest w zestawie. Powiem Wam, no fajny bajer. Jak ktoś lubi rysiki, no to można sobie go używać, są te dodatkowe aplikacje. Odnośnie rysika, ewentualnie jakieś jeszcze inne więcej rzeczy, to możecie sobie zobaczyć na stronie Samsunga, ale co irytuje, nie zawsze gdzieś tam coś na stronach internetowych chciałem przycisnąć, nie zawsze to bangla, nie zawsze trafia w miejsce, które chcę, więc nie jest taki bardzo dokładny, to mnie irytowało, gdzieś chciałem coś zaznaczyć, wskazać, no to no gubił się, więc nie wiem czemu. Oczywiście też jak macie rysik, widzicie tutaj taka kropeczka się pojawia w miejscu, gdzie on jest. No fajnie, że jest, ja raczej wolę takie rzeczy użytkować normalnie ręcznie, a nie za pomocą rysika, jest to spoko. Etui przy okazji, mogę Wam troszeczkę o nim powiedzieć. Myślę, że wykonane całkiem rozsądnie. Kolor może nie męski, ale wskazany jest raczej chyba, żeby je mieć, posiadać do tego urządzenia. Fajnie się to wszystko spina. Fakt, częściej jak potrzebowałem go trzymać w ręce, no to trzymanie go w etui w taki sposób to jest katorga, więc się go wyjmuje i raczej nie używa w ten sposób, który jest wskazany, ale za to, gdy chcecie coś pooglądać, popatrzeć, no to te ułożenie, ustawienie go w taki sposób myślę, że wypada fajnie, jest to wygodne, można to używać bez problemu. Więc ogólne, jakie moje zdanie? Tablet raczej dla osób, które nie wymagają czegoś super szybkiego, potrzebują raczej zabawki, czy też do jakiegoś tam oglądania okazyjnego, jakichś multimediów, filmów, wiadomo, to akurat jest wersja na Wi-Fi, bardziej polecam na LTE, jeżeli chcecie być mobilni, wtedy mieć internet gdzieś na zewnątrz, ale spokojnie filmy, tak, YouTube, innego tego typu rzeczy. Można sobie przeglądać jakieś dokumenty, coś posprawdzać, tabelki, można też klawiaturę podpiąć, gdy ktoś sobie ogarnie z jakichś zewnętrznych tematów, no ale jakiejś takiej super wydajności do pracy bym się nie spodziewał. Na studiach można użyć, można sobie notować odręcznie też to ludzie, jeżeli ktoś się bawi w tym, to może się to przydać. No ja wolę do tego typu rzeczy bardziej mniejsze zabawki, ale jak ktoś potrzebuje dużej dziesiątki i niedrogiej, Bo czy w sumie, czy ona jest niedroga, to jeszcze druga kwestia, cenę sobie sprawdzicie na zewnątrz, ale no można już użytkować. Moje zdanie takie, że ja szczerze mówiąc wolę mniejszy. Mam teraz troszeczkę inny tablet, wybrałem właśnie szukając go, więc czy to będzie super opcja, czy też nie, to już każdy musi sobie to przemyśleć. Ja mam taką opinię średnio na jeża. Trochę za wolny, ekran może nie idealny. Trochę przycina, co mnie denerwowało i ten rysik nieprecyzyjny według mnie, więc tak w sumie nie do końca super fajnie na tak. Dobra, macie odnośnie niego całą playlistę, możecie sobie ją zobaczyć tutaj, przejrzeć sobie wszystko, co na ten temat nagrałem, na temat tego tabletu, zobaczyć porównanie, niestety tylko jedno, bo nie mam chwilowo więcej tabletów, no ale na przykład w porównaniu z Huawei'em MediaPad M5 Lite, moim zdaniem tamten wypada trochę lepiej, chociaż ten jest troszeczkę szybszy przy otwieraniu gier, ale już przy graniu tego nie widać, są cięcia na rozdzielczość duża w przypadku gier i takie skalowanie robi swoje. Dobra, tyle. Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!